Deltory, Jezioro Łez, część druga. Co się zdarzyło do tej pory? Szesnastolatek Lif wyruszył na długą i trudną wyprawę. Chce wypełnić przysięgę, którą złożył jego ojciec, gdy Lifa nie było jeszcze na świecie. Musi odnaleźć 7 klejnotów zdobiących magiczny pas Deltory. Tylko ten pas może uwolnić królestwo od tyranii złowrogiego władcy mroku, który na kilka miesięcy przed narodzinami Lifa zaatakował Deltorę. Następnie zniewolił jej mieszkańców, dysponując czarną magią i budzącą grozę szarą strażą. Klejnoty składające się na pas Deltory, ametyst, topaz, diament, rubin, opal, lapis lazuli i szmaragd zostały skradzione, żeby umożliwić władcy mroku podbicie królestwa Deltory. Ukryto je w najbardziej mrocznych i niebezpiecznych zakątkach kraju. Dopiero ich odnalezienie i ponowne osadzenie w pasie umożliwi odszukanie prawowitego następcy tronu i zrzucenie tyranii władcy mroku. Towarzyszem wyprawy Lifa jest Barda, były żołnierz. Po drodze przyłączyła się do nich półdzika dziewczyna o imieniu Jaśmina, sierota w wieku Lifa. Spotkali ją podczas pierwszej wyprawy do Puszcz Milczenia. W puszczach odkryli również lilie życia, których nektar ma niezwykłą uzdrowicielską moc. Udało im się też odnaleźć pierwszy z klejnotów, złoty topaz, symbol wierności. Dzięki mocy tego kamienia żywi mogą kontaktować się ze zmarłymi. Ma on także inne, jeszcze nieznane właściwości. Przeczytajcie, co było dalej. Rozdział pierwszy. Most. Lif, Barda i Jaśmina szli krętą ścieżką. Był rześki, jasny poranek. Na błękitnym niebie wschodziło słońce, rzucając poprzez drzewa złociste smugi na drogę. Budzący grozę mrok Puszcz Milczenia został daleko w tyle. W takim dniu, pomyślał Lif, krocząc za Bardą, łatwo jest uwierzyć, że w Deltorze nie dzieje się nic złego. Z dala od przeludnionego i zniszczonego Del, od widoku patroli Szarej Straży i nieszczęścia żyjących w nędzy i strachu ludzi, można było niemal zapomnieć, że krajem rządzi władca mroku. Jednak zapomnieć mógł tylko głupiec. Okolica wyglądała pięknie, lecz droga do Jeziora Łez pełna była niebezpieczeństw. Obejrzawszy się, Lif napotkał wzrok Jaśminy. Dziewczyna nie chciała, żeby szli tą drogą i protestowała przeciwko temu z całą mocą. Teraz szła równie lekko i cicho jak zwykle, lecz jej ciało było napięte, a usta zacisnęły się w wąską kreskę.
Długie włosy związała paskiem tkaniny odartym ze swoich poszarpanych łachmanów. Jej twarz okolona brązowymi lokami teraz wydawała się drobna i blada w zestawieniu z wielkimi zielonymi oczami. Na ramieniu dziewczyny, świergocąc nerwowo, siedziało stworzonko imieniem Fili. Kruk Kri podfruwał skokami wśród drzew, jak gdyby nie chciał usiąść na ziemi. Lecz zarazem bał się odlecieć zbyt daleko. Lif obejrzał się na nich i zaszokowało go, jak bardzo cała trójka jest przestraszona. A przecież Jaśmina była taka odważna w lesie, pomyślał, odwracając szybko wzrok. Zaryzykowała życie, żeby nas uratować. W tym regionie Deltory jest niebezpiecznie. Zapewne, lecz pod panowaniem władcy mroku niebezpieczeństwo czai się wszędzie. Co takiego szczególnego jest akurat tutaj? Czy coś przed nami zataiła? Przypomniał sobie dyskusję, jaką toczyli w trójkę na temat dalszej wędrówki. Iść przez ziemię północne to szaleństwo, upierała się Jaśmina z roziskrzonymi niepokojem oczami. Tam rządzi czarodziejka Tagan. To prawda, tereny te należały do niej od zawsze, potwierdził Barda. W przeszłości jednak przyszło tamtędy wielu wędrowców, którym nic złego się nie stało. Ale Tegan jest teraz 10 razy potężniejsza niż kiedyś, wykrzyknęła dziewczyna. Zło kocha zło. Władca mroku dodał jej sił i stała się istotą nie tylko próżną, lecz także zdolną do podłości. Jeśli pójdziemy tamtędy, to będziemy zgubieni. Lif i Barda spojrzeli po sobie. Kiedy Jaśmina postanowiła dołączyć do ich wyprawy w poszukiwaniu klejnotów z pasa Deltory, obydwaj ogromnie się ucieszyli. Uratowała im przecież życie w puszczy i to dzięki niej pierwszy kamień, topaz, został z powrotem wprawiony w pas, ukryty przez chłopca pod koszulą. Wiedzieli, że w dalszych poszukiwaniach umiejętności Jaśminy bardzo im się przydadzą. Dziewczyna mieszkała jednak długo w lesie, zdana tylko na siebie i nie przywykła do słuchania jakichkolwiek poleceń. Nie bała się także otwarcie mówić tego, co czuje. Lif z irytacją uzmysłowił sobie, że w pewnych okolicznościach jej towarzystwo i upór mogą stać się uciążliwe. Jesteśmy przekonani, że jeden z klejnotów ukryto w jeziorze Łez, Jaśminę, tłumaczył jej, więc musimy udać się tam i koniec. Zgoda! Tupnęła niecierpliwie nogą. Wcale jednak nie musimy przechodzić przez terytorium Tagan. Dlaczego jesteś tak głupio uparty, Lifie? Jezioro przecież leży na skraju jej włości. Gdybyśmy poszli naokoło od południa, mogłaby w ogóle nie zauważyć naszej obecności. Musielibyśmy iść przez wzgórza Osminę, mruknął Barda, uprzedzając Lifa, i droga trwałaby 5 razy dłużej. Kto wie zresztą, jakie niebezpieczeństwa czyhają na nas w górach. Uważam, że powinniśmy się raczej trzymać naszego pierwotnego planu.
Ja także. Mamy więc 2 do 1, oznajmił Liv. Nieprawda, złościła się Jaśmina. Kri i Fili głosują tak jak ja. Zwierzęta nie mają głosu, ofuknął ją Barda, który już tracił cierpliwość. Zdecyduj, idziesz z nami albo wracasz do puszczy. Po tych słowach ruszył przed siebie, a Liv za nim. Dziewczyna zwlekała chwilę, ale w końcu poszła ich śladem. Minę jednak miała nachmurzoną, a potem z każdym dniem robiła się coraz bardziej posępna i milcząca. Liv tak bardzo był pogrążony w myślach, że niemal wpadł na Bardę, który raptownie zatrzymał się za zakrętem drogi. Chciał już przeprosić, gdy towarzysz gestem dłoni wskazał przed siebie. Ścieżka leśna kończyła się, a na wprost przed nimi ziała głęboka przepaść, której nagie, skaliste ściany lśniły różowo w blasku słońca. Ponad przepaścią przerzucono wąski most z podwieszonych na liniach desek. Dostęp do niego zagradzał barczysty, złotooki i ciemnoskóry człowiek ze złowrogo zakrzywionym mieczem w dłoni. Potężna rozpadlina rozciągała się w obie strony. Jak okiem sięgnąć niczym rana w ziemi. Hulał w niej wiatr, wydając cichy, tajemniczy poświst, a wielkie brunatne ptaki, rozpościerając szeroko skrzydła, szybowały w porywach wichury jak ogromne latawce. Jedyna droga prowadząca na drugą stronę wiodła przez wiszący most, strzeżony przez nieruchomego, złotookiego olbrzyma.